No to dobra, to słuchajcie, to co? Pierwsze, pierwsze wirowanie w tym roku. Zamykamy pokrywę. Klikamy start. dziesięć procent mocy. No i co? Zaczęło się. No dzień dobry. No to wróciłem właśnie z miodobrania, jak zresztą widzieliście na przebitce, wirowanko było. Eee, w sumie jestem zadowolony, bo miodu się nie spodziewałem praktycznie w ogóle tego wczesnego, więc jest ok. No i co? No i teraz na szybko zróbmy przegląd, jak to wygląda na tej pasiece. Wyjdziemy i zobaczymy tam randomowe trzy ule, bo jestem ciekawy, czy zaczęły obsiadać z powrotem te ramki odwirowane. No i tyle, no. Zapraszam. No dobra, no to wchodzimy na pasiekę. Jak widzicie, yy, tak to wygląda. Tutaj były te dwa, które nie pojechały. W sumie tamten jeden też nie pojechał. No a większość tak naprawdę pojechała. Yy, żeby chociaż jak nie zebrać dużo miodu, to żeby się wzmocnić po prostu. No to dobra. <clears throat> Sorry za mój głos, ale niestety jestem lekko chory. To co zrobimy, to zobaczymy, czy te zaczęły gospodarować, yy, wchodzić do miodni tak naprawdę. Wczoraj podłożyłem, więc się raczej niekoniecznie spodziewam, że będą. No ale może coś tu już będą się przynajmniej interesować. No, się interesują. No i bardzo dobrze. Proszę, jak to wygląda. Znaczy wiecie, no tutaj miodu nie będzie, bo to było dosłownie wczoraj podłożone, ale jeśli się interesują, to, to jest ok. No korpusu nie będę tutaj w sumie nawet czuć, że może nawet coś zbierają, bo czuć taki jakby zapach nektaru, a ja mam nos zawalony, a mimo wszystko, mimo wszystko czuję, więc w sumie jest ok. Teraz wyszły stąd. No nie jest źle, szczerze. Znaczy, to, to mało powie generalnie to, co robię, ale, ale generalnie jest ok. Dobra, jesteśmy przy odkładzie. Jestem w sumie ciekawy, jak wygląda ta sprawa, bo on był całkiem ładnie sobie wyszedł na prostą. Tutaj akurat były, były podkładane nie ramki z odsklepinami, tylko ramki z pracowni, więc może być trochę gorzej. Ale też się interesują. Chodzą, nie chodzą. No wiesz, wiecie co? Otworzymy sobie Otworzymy sobie te, po której chodzą i może może coś zbierają nawet. A raczej, raczej wątpię, nie? Nie, raczej tylko się interesują, co to jest. Mm, tutaj za bardzo nie ma co w tej chwili chyba kwitnąć, tak mi się wydaje. <clears throat> O. Ale wiecie co? Jak już wyciągnąłem, to wam pokażę, że tej pszczoły jest całkiem sporo. To znaczy, no jest okej. Okej, dobra, widzicie. Chyba wyostrzyło mi tutaj, liście przeszkadzają, ale widzicie, że tej pszczoły tam na dole całkiem sporo siedzi i to, to jest okej. Tak naprawdę się ustawiałem na, <clears throat> na późny, na późny miód, no i go dostanę prawdopodobnie, nie? Jesteśmy przy odkładzie. O, <clears throat> odkładzie, no nie odkładzie, no tak, to był odkład. Przezimował totalnie beznadziejnie, ale miałem nadzieję, że on się jakby odbuduje, nie? <clears throat> To znaczy odbuduje się, że no rozmnoży się i na koniec sezonu generalnie będzie z niego rodzina. No, ale szczerze tak nie działa. Nie, nie wiem, czy te pszczoły są jakoś chore, czy coś, <clears throat> bo zastąpienie pokoleń następuje, to znaczy pszczoły generalnie nie, ul się nie osypuje, ale on też nie idzie do przodu. Dlatego dołożyłem tutaj ramkę czerwiu. Zobaczycie, jak to wygląda. No jest generalnie lipa z tym ulem. Mam takich trzy, nie wiem, czy to złapałem, złapało się ostatnio, jak mówiłem. No tak generalnie to wygląda. Opa. Tylna ramka z pracowni to jest ramka z cukrem. Którąś, nie pamiętam już, którą chyba tą dołożyłem, chyba tą dołożyłem z czerwiem. I naprawdę tu wygląda, <clears throat> z tej perspektywy wygląda to ok, jako taki odkład, nie? Ale powiem wam, że no nie wiem, czemu te pszczoły mimo wszystko nie wystartowały, bo nawet garstka pszczół da radę w końcu się rozmnożyć, tak? A te pszczoły tak, a, nie wiem, spróbuję chyba im podać jakiś lek, ewentualnie, w sensie kwas szczawiowy może, może to waroza jest, albo nesmoza. Nesmoza raczej nie, bo nie widzę nic obsranego, więc raczej to, to nie jest to, tak? No ale takich uli mam generalnie trzy, no one dojdą, jeśli faktycznie brakowało tego czerwiu na boom, no to właśnie ta ramka czerwiu na wygryzieniu da tego kopa i tyle. No, no i zobaczymy, mam nadzieję, że dojdzie jako, stanie się pełnoprawną rodzinką ten ul do końca sezonu. O. No teraz przejdźmy jeszcze do jednego ula. Dobra, jak już widzicie, że tam latają, to jestem ciekawy, co się dzieje, bo jest normalnie wręcz... Yy, co jest? No, no nie wiem, jakaś wrzawa tam jest przy tym ulu. Wrzawa, no. Latają, zbierają, tak? Więc zaraz podejdziemy, zobaczymy, czy już wchodzą do nadstawki. Dobra, jesteśmy przy tym ulu. W sumie jestem ciekawy. Tutaj chyba były też podkładane ramki z pracowni, nie, nie od sklepiny, znaczy nie ramki z odsklepione, więc ciekawy jestem, jak to wygląda. O. Znaczy nie, no siedzą, ale raczej się, mówię, interesują. To nie jest ewidentnie, że tu już składują, nie? No są pojedyncze.
Pojedyncze są. Znaczy prawdopodobnie one mogą jeszcze składować na dole, bo ja zrobiłem tak, że po miodobraniu odjąłem trzy ramki w ramach takiego jakby zabezpieczenia przed rojeniem się. No i tam są ramki puste, nie? Hmm. No nie, no jeszcze nic nie składują. Raczej i raczej nie będą składować za szybko. Znaczy za szybko, no jak się pojawi coś mega nektarującego, to zaczną, ale na tą chwilę nie widzę żadnego nakropu tutaj. Opa. No i ewidentnie się interesują, nie wiem, czy one odbudowywują, to chyba tak, coś odbudowywują, zgryzają, sprzątają. I te ramki też ładne, super nie były. Znaczy nieforemne były, no ale nie, na razie suchutko. Żeby nie było, ja to wczoraj podkładałem, tak, więc raczej się nie spodziewam. O, o, proszę, proszę. To znaczy, wy tego nie widzicie prawdopodobnie, ale tutaj są kropki na kropu. Czyli mimo wszystko coś składają. Coś, coś się, coś się dzieje generalnie. No ta, ta ramka totalnie beznadziejna, ale spoko. One sobie, jeśli będzie dobry pożytek, to one sobie to ładnie odbudują. Dobra, no to znaczy, wiecie, no tutaj raczej w czerwcu mało co, co kwitnie, więc raczej się nie spodziewam jakiejś furory, ale cholera wi. Dobra, wiecie co? Otworzymy jeszcze, yy, otworzymy jeszcze rodnie. Znaczy bez dymu. Podniosę tylko, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Też nie chcę szarżować, jak nie mam dymu. Kraty już nie podniosę. No ładnie, podłożyłem tutaj trzy ramki, nie? Znaczy trzy odjąłem z czerwiem na wygryzieniu i trzy e, ze sklepionym czerwiem tak naprawdę. No, no wszystko na wygryzieniu nie było siłą rzeczy. No podłożyłem te ramki, no i co? No i prawdopodobnie one już są zaczerwione. Nie chcę otwierać ula, bo bez przesady już no, robiłem Armagedon im dwa dni z rzędu, jedno miodobranie, drugie wyrównywanie siły, robienie odkładów, więc bez przesady. No i dobra, no takim wolnym krokiem po pasiece, po mojej prawej stronie wiśnia, nie wiśnia, tylko czereśnia niebawem będzie, więc fajnie. Pszczoły się zrobiły, to co miało się zrobić się zrobiło. Jeśli chodzi o dalej co z pasieką, no to pewnie w lipcu miodobranie, o ile będzie. Mam nadzieję, że będzie. No ale już ode mnie to nie zależy, bo zrobiłem co mogłem. No i teoretycznie teraz trzeba sprawdzić, czy w nastrój nie wejdą. Tak jak wspomniałem na filmie, od, ja miałem taką metodykę, że jak jest rodzina już powiedzmy gotowa, to ja odbieram trzy ramki z czerwiem.
Ja wiem, że to dużo, ale moim zdaniem to jest o tyle fajnie, że jak coś takiego zrobicie, to pszczoła, yy, populacja pszczoły, znaczy piramida wiekowa pszczoły będzie taka, że będzie więcej zbieraczek, więc yy, niż młodej pszczoły. E, trzy, to, no mówię, to jest tak na skraju, co bym odbierał od ula, szczerze, bo to jest naprawdę dużo i to będzie faktycznie taka lakfaza, ale jak mówię, w czerwcu tutaj mało co nektaruje, przynajmniej na tej pasiece, więc raczej się nie, nie martwię tym, że ta pszczoła po prostu by no, była bezrobotna w pewnym, mom- w pewnym momencie. E, więc lepiej tak. E, ja to stosuję i bardzo rzadko mam rójki. No mam, no nie powiem, nie powiem, że nie, ale no bardzo rzadko. Tamte, tamte ramki poleciały na odkłady, e, no i też wzmocnić te słabe ule, bo no były słabe. To znaczy po jednej ramce nie chciałem, do, do jednego dałem dwie, bo nie chcę dawać za dużo tych ramek z czerwiem, no bo jak nie ogrzeją, to będzie, wiecie, no dupa, będzie i zgnilec. Trzeba na to uważać. Aha, no i co? No i jeszcze odkłady, jeśli chodzi o odkłady finalne, bo to, to były takie wczesne antyrojeniowe odkłady. Ale z tych odkładzików, co teraz generalnie, <clears throat> co zrobiłem, tych pakietów, wyhoduję matki, no około dziesięć piętnaście mi się wydaje i zrobię takie dopakowane, wiecie, sześcioramkowe odkłady w końcówce lipca, żeby ta pszczoła generalnie miała naprawdę czas do dojścia. No jak się wygryzie, to będzie cały korpus pszczoły, bo ja robię na czerwiu z reguły zasklepionym, e, więc jak się pszczoła, pszczoła wygryzie, to będzie taka dopakowana wtedy, dopakowany odkład tak naprawdę, który już będzie aspirował do miana rodziny. No i będę musiał pomyśleć coś na zimowlę, żeby tym pszczołom mimo wszystko tak je zabezpieczyć, żeby te myszy w tej zimowli mi nie nabruździły, no bo wiecie, no człowiek się stara, ma pełno pszczół, na mysz wchodzi i kasuje dosłownie. Byłem tak zdenerwowany. No to są, to są po pierwsze pszczoły, a po drugie pieniądze i to srogie pieniądze, tak? Ja już nie mówię o miodzie, ja już mówię o samym, o ulach, które są ześrutowane w środku, o ramkach, które są ześrutowane. No ja pierniczę, no tragedia, nie wiem. Postaram się zrobić chyba jakieś kokony ze siatki i, i tyle, no bo nie mam pomysłu i oczywiście więcej trutek, no ale trutki były ostatnio też i dupa. Dobra, kończę. Taki, oj, ran po pasiece i tyle. Trzymajcie się, do następnego. Sayonara.